Ostatni dzień. Zwijamy manatki. Nasz domek. Tu w bagażniku na razie rozpierdziel, ale to poukładamy. Jest główny sprawca całego zamieszania.
Mam brudne łapki.
O biedactwo moje. Jak było, Anna? Na Woodstocku?
Fajowo. Bardzo fajnie, elegancko pobawili, wyszaleli się.
No, pogoda dopisała, tylko ostatni dzień. Oczywiście namioty trzeba składać w deszczu.
To będzie pod domem rozkładał jeszcze raz i coś.
I też będzie deszcz padał. O nie, minuta, co to jest na czerwono? Dalej nagrywa?
Nie wiem.
No nagrywa, tylko że się podgląd wyłączył.
Ekran? Dobra.
Tak chcesz, jak sobie tu przesuń do góry i to będzie działa.
Może to jakoś tak oparę? No chciałam im pomóc i to oprzeć, ale... Ale czym się damy?
Taka zawleczka nie ma? Dobra. Ja ci będę pchał?
A dobra.
O! Ja mogę wam pomóc! Żeby nie było, że nie składam namiotu.
A Ania zwija? <laughs> Kupy zwijają?
Zwijam się.
A ja się obijam, jak zawsze.
Ła.
Ła. No czekaj, no pomogę ci, słoneczko.
Czekaj, czekaj. O. Zahaczę o inne. O. I ostatni malutki.
Malutkie, malutkie.
O, jeszcze.
A to chyba w tym ma być, Ania. W sznurkach chyba.
Nie wiem.
Ile tych kijków masz w ręce?
<laughs> To dajcie,
Te duże są tu już.
Przyszła pomoc.
Ale nie wiem, jak to ma być pierwsze gdzie.
No, dobra, właśnie na to.
Tylko ten, czy jeszcze był jeden? Tam.
To są
Jeden czy jeden?
Dałaś radę? Tak. <laughs>
Udało się.
Teraz jeszcze tylko to poukładać w moim fordziku. A to będzie takie trochę skomplikowane.
Na kuce?
To jak już chyba dadzą, to żeby, wiesz, zasunąć zamek.
Fajnie Kamil wygląda w tej kurtce. I wąsy wystają jak wujek.
Tej do góry.
Dygaj, dygaj.
Wujek!
Tata.
<laughs>
A to taka.
Czekaj, bo ja będę mówić, że krzywo kamerę trzymam.
I od góry. Dobrze.
O, popatrz.
To jest prawdziwa robota.
No bo tak.
Oj, jak zwykle poszło coś. Poszło coś nie tak. Trzeba popieścić.
Czemu?
Wepchać paluchy.
A jak co to
Upchać krówkę.
Mamy cię.
Daj gąbkę z góry.
No, co zostało?
O.
Daj jeszcze plandekę.
Będzie zestawem.
Landik? No, bo ona jest mokra.
No i się udało.
No nie rozumiem. Co? Ktoś narobił tą maszynką.
Weź te wody, Ania.
Kto to wody postawił?
No coś trzeba było.
Ale w sumie możesz zostawić te wody.
Nie, bo pękną. Daję na górę.
Jak?
Normalnie.
Uwaga, idę.
Jak taką krowę tam dacie, to... O, się wyglądało.
Mi się wydaje, że mamy więcej miejsca jeszcze.
<laughs> No ja nie wiem.
Tak może być czasami.
<laughs> Tylko z przodu trochę gorzej.
A, wody bierzemy.
No, to są pizze.
Ktoś liczył czas? <laughs>
10 minut i 5 sekund, proszę pana.
Dobry czas.
Upchytet tam, upchytet.
Upchyte daj mi.
Upchytet tam do kąta.
A co ja robię niby?
<laughs> Ja jestem kierownikiem i pokazuję to, co robisz. Muszę coś ścisnąć. Papier.
Dobra, z przodu trzeba.
My mamy tą taką większą.
A?
Plecaki?
Teraz plecaki. A to pewnie pójdziemy też.
A, bo to plecaki mi zabrakło.
<laughs> Coś ci nie pasowało?
Tak. Ja dałem wszystko, wiesz, z tyłu, bo mokre.
To mokre.
Okej, tu jest.
Ania, czy ja ciebie wyciągnę z tym?
Z przodu zostaje tylko, znaczy tam zostaje tylko moja torba i chyba Dominiki.
Kompaktowy. Teraz chyba moją walizkę do Dominika.
Nie, moja zostanie tu na środku. Lodówkę tam damy, tą drugą. Milowy plecaczek.
Aj, moment. Zacznijmy od tego jakoś, nie?
Pytanie.
Trzeba było zrobić zdjęcie, jak ten Tetris <laughs> wyglądał przed.
No.
Jak będziemy zamykać? Dobra, tak może być. Ten tu.
Aha, plecak był tam.
Nie, moja torba zostaje. Bo myśmy ją przedtem dali na środku razem.
Aha, tu jest jeszcze Kamilowy. Jeszcze ten.
A ten był pomiędzy nogami?
Jeszcze ta krowa gdzieś musi iść. Ale ona już tu nie pójdzie. Czy pójdzie?
No, ale teraz się
A, bo to już pod nogi.
No nie wiem.
Nie no, domknąć raczej domknąć, tylko wiesz, nie chcę na...
Tylko żeby kubeczki nie pękły. Festiwalowe.
Daj je tutaj. Ja pójdę do środka.
No.
Witam, wszyscy spakowani. W Fordziku.
Aha.
Teraz trasa... Gdzie? Nad morzem.
No to może, kurwa. Ale która?
Kamil jako pierwszy kierowcen. Te dziewczyny z tyłu jak
Ja tylko do skrzyżowania.
Wszyscy są?
zapakowane.
Stan? Dwie osoby z tyłu?
<laughs>
Nie
Kasia ma sąsiada?
I trzecia w postaci ciuchów.
zostawili nas!
Jedziemy.
Machajcie ładnie.
Żegnamy tutaj ekipę.
A, daj po klaksonie. Gdzie
Nie.
Pole namiotowe już trochę puste.
jest klakson?
Nie wiem, twój klakson nie działa.
Działa, już jest naprawiony.
Jedziemy. O, ciąg dalszy nagrywki.
Taki ja mówię.
Stoimy se w koreczku z wyjazdu.
Godzina 11:28.
Jak mamy godzinę 50 chyba normalnej trasy, tak
No 13:15 tam nie będziemy.
na 13:15 tam nie będziemy. Doliczymy sobie jakieś godzinę, żeby wyjechać do drogi głównej.
I tak szybko wyjechaliśmy, bo to w sumie...
A daleko nie ma. Koniec.
Ale...
Jedziemy przez los w korku.
Szukamy grzybów.
Chodzimy.
Przez okno, jak będzie jakiś grzyb, to wyskakujemy.
Ja mam książkę.
W końcu mogę poczytać?
No ja swoją książkę też przywiozłem.
Także jedziemy. Jedziemy, grzybów troszkę widać, troszkę nie widać. Czasami mi widać, czasami mnie nie widać. Teraz mnie widać, teraz mnie nie widać. <laughs>
No, zbliżamy się do skrętu w prawo.
Znowu będzie policja w lewo.
Jesteśmy. Domek pod brzozą. Tutaj będziemy nocować. Wchodzimy. I proszę bardzo, od razu siatkóweczka. Było złoto.
Prądy, prądy, prądy. Gdzieś tu mam. Oj, coś mówi? Popatrzeć chwilę, w którą stronę chmury idą. Idę złapać melanż na...
I ekipa dotarła nad polskie morze. Andzia, jak wrażenia?
Super, w końcu będę widzieć morze, na co widzę.
Witam, witam.
Co? Znaczek? Czy...
Miałam iść tam stopać tak.
Idziemy losem.
Bo ci nadepnę na nogę.
Nad morzem las.
Idę, przecież nie będę biegła.
Kto by pomyślał?
To jest sztuczne.
Sztuczny las.
Taki bardzo zielony taki. Jak mnie ktoś zbije zaraz, to będzie bida.
I jesteśmy rowerami.
A nie, ale jak ktoś zje, to mnie uratuje?
Będę ratować siebie.
Kochana jesteś.
Poświęcę nawet
Witam. Proszę Państwa, jesteśmy nad morzem i byliśmy nad plażą, ale nie to nas interesuje.
Poluję pira.
Nie to nas interesuje.
Nie po to przyjechaliśmy.
Najbardziej poszukiwanym miejscem do zwiedzenia była pralnia. Tak jest. Wrzucamy ciuchy.
Tutaj pokaż kierownika.
Kierownik już się rozkłada. I będziemy prać. Matka, wyciągaj ciuchy z pralki, bo masło będzie czuć mydlinami.
Damy nad polskim morzem. Pogoda nie jest może jakaś idealna. Może pochmurno. Ludzi nie brakuje. Widać tam, że jakieś osoby pływają. Ja pewnie też nóżeczki zamoczę, nie powiem, że nie. Mamy porcik, tam normalnie świeże rybki można zakupić. Żeby nie było. Jestem i ja. Witam wszystkich oglądających. Znajdujemy się na plaży w Chłopach. A ja chcę skreślić moje bingo nad morzem. Magnesik już był, rybka będzie, a na chwilę obecną morze. O kurde. Ho się. Fu, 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 fu. Fu. Powiem tak. Jest kurwa, jest to, jest nieco bądź. Jest nieco bądź. Jest. Może. Może mi się uda. Do samego końca. Fucking, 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 fucking. Jestem, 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 jestem. Jestem, jestem, jestem. Żeby nie było, żeby nie było. Jestem w wodzie. O kurwa. <laughs> Widzę, że nie tylko mnie jest zimno. Fuh. O, fale, proszę bardzo. Dodać kamerkę. Z kamerką to się będzie jakoś słabo pływać, moim zdaniem. Niestety nie mam przy sobie uchwytu, żeby z tym pływać. Więc idę oddać Andzi.
Witam, ciąg dalszy. Wyszedłem z morza, żyję. Nie utonąłem. Zaczęło kropić, czyli pogoda idealna nad morze. Tutaj
Mam kamyczki i mam mokrą dupę.
dziewczyny zbierają kamyczki. Myślały, że są bezpieczne, ale fale wiedziały, co robią. Woda zimna, ale nie lodowata. Dało się coś popływać. <clears throat> Co? Jak wrócę i będę w pracy, znaczy, że L4 nie było. A jak wrócę i mnie nie ma, to znaczy, że jednak była zimna woda. I L4 będzie. Pozdrawiam. Teraz trzecia część z bingo, czyli rybka. Skreślamy nadmorskie bingo. Proszę bardzo, rybeczka. Rybeczka oraz zupa rybna. Zupa rybna, rybeczka.
I flądra.
Także bingo nadmorskie zaliczone. Witam, jesteśmy już po obiadku.
Na jedzenie.
Czekamy z Kamilem. To była smażalnia Frykas. Ja miałem łososia. I co? Pstrąga chyba? Wy mieliście dorsza? Coś takiego. Cenowo jak nad morzem, <laughs> ale za to było smacznie.
No, można. Że to wchodziło, a nie, że było tłuste i niezjadliwe. Ale tak nie było.
Także było dobre. Teraz pewnie jakiś goferek na dobitkę.
Jesteśmy, zgadnijcie gdzie. Tak. Dariusz. I tutaj reszta załogi. Tudu. Po rybce na O Jezu. I tak właśnie sobie stoimy w kolejce. No. Będę go zjadł. Później będzie część dalsza.
Witam. Godzina 5:20. My uciekamy z nadmorskich krain z ekipą.
Jedziemy w kierunku Warszawy, a żeby nasze ciała mogły dostać relaksu jeszcze większego, jedziemy do Suntago, proszę Państwa, pomoczyć kije. No nie wszyscy kije, ale okej. Także pozdrawiam serdecznie, to mówiłem ja, Tarek.
Aktualizacja wycieczki. Jest 10:27 i jest taka pogoda. Nie mogło być tak przez te 4 dni? Tylko lało? No mogło troszeczkę być tam od czasu do czasu, ale nie przez 4 dni. Dlatego wracamy bladzi. Co nie? <laughs> Ale wieziemy wam deszcz. Ha. <laughs> Zobaczycie.